Tak, to jest bardzo ważne pytanie. Zgodnie z umową, którą zawieramy i regulaminem systemu, zawieramy z klientem umowę i również dostarczamy mu regulamin, w którym jest jasno sprecyzowane, co, jakie są elementy systemu. Otóż elementy systemu to po pierwsze kancelarie prawne, po drugie, yy, tak w skrócie nazywając siebie konsorcjum, czyli grupa prawna czwarty filar, zwana konsorcjum. I trzecim elementem systemu jest uczestnik. Trudno jest więc, żeby za jakość świadczonej usługi, czyli merytoryczne wystąpienie przed sądem, odpowiadał kto inny niż sam adwokat. Sama ustawa o adwokaturze i kodeks etyki zawodu nakazuje taką odpowiedzialność właśnie adwokatowi. Natomiast jest tak zwana procedura reklamacji w systemie. Ta procedura reklamacji mówi tak: jesteś niezadowolony ze swojej, ze swojego adwokata, przyjdź, napisz i powiedz dlaczego. Jeżeli on jesteś niezadowolony dlatego, że go po prostu no, spóźnia się, nie przyjeżdża i tak dalej. My mamy w naszych umowach bardzo poważny regres, jeżeli chodzi my na adwokatów. Otóż my mamy w przypadku nierzetelnej obsługi, nie obsługi z tytułu, no, że ktoś komuś się nie podoba jego garnitur czy coś w tym stylu, bo i tak się czasami zdarza, ale w przypadku nierzetelnej usługi my możemy na nasz koszt i na koszt kancelarii wynająć my jako S O P, jako System Ochrony Prawnej, Grupa Prawna, dowolnego adwokata w Polsce z regresem na kancelarię, która, yy, która w sposób nieuzasadniony na przykład nie stawiła się na rozprawę w terminie. I mówiąc o jakości obsługi, ja nie chciałbym polemizować odnośnie merytorycznej strony dowodowej, bo my nie jesteśmy tego uprawnieni, ale jak przez jakość obsługi to rozumiem rzetelność obsługi, czyli na czas, w terminie, nie, nie, nie przegapianie powiedzmy sytuacji i tak dalej, i tak dalej. I pod tym względem my jesteśmy bardzo poważni, kancelarie zdają sobie z tego sprawę, że jesteśmy bardzo poważnie zabezpieczeni, bo jeżeli kancelaria w kosz, nie wiem, no nie chciałbym mówić miasta, na przykład w Słupcy gdzieś nie obsłuży klienta, to wynajmę kancelarię z Warszawy ze wszystkimi kosztami, z możliwością regresu na kancelarię w Słupcy. Wszyscy zdają sobie z tego sprawę. Poza tym ci adwokaci, którzy tak stanowią trzon tego systemu, a mianowicie są, bym powiedział, kancelariami wiodącymi, jak my nazywamy. Ich jest, szanowni państwo, samych adwokackich pięćdziesiąt dwie kancelarie. To jest, to jest potężna ilość.
To są kancelarie, które swoją renomą mają dużo do stracenia. To są ludzie, którzy samym swoim dorobkiem zawodowym gwarantują określoną jakość tej usługi. Pomijając rozwiązanie finansowe, o którym powiedziałem. Bo jeżeli mój uczestnik systemu, mieliśmy taki przypadek, powiem, nie ukrywam, mieliśmy, że no popełniliśmy błąd przy negocjacjach, miał nie, nieprawidłowo rozpoznany rynek i, i gdzieś nam coś ktoś zawalił. Myśmy natychmiast zareagowali w ten sposób, że wynajęliśmy znakomitą i bardzo, bym powiedział, kosztowną kancelarię, która obsłużyła nam tego klienta, a my żeśmy sobie już rozwiązania finansowe na to znaleźli.